Cześć, witajcie na kanale Q21. Ja mam na imię Paweł. Na pewno większość z Was kiedyś miało sytuację, gdzie pojechaliście do salonu, odsłuchaliście zestawu stereo, kupiliście wymarzony, wypragniony, przetestowany, wracacie do domu, odpakowujecie, ustawiacie kolumny, podłączacie wzmacniacz, kabelki i nie gra tak, jak powinno. No właśnie, praktycznie każdy klient kiedyś się z taką sytuacją zetknął, ale właśnie robimy ten film po to, żeby nie panikować i od razu nie wystukiwać na forach, co kupić, bo kupiłem źle. Jest kilka rzeczy, które można zrobić, aby upewnić się, że na pewno wyciskacie 100% z waszego systemu i dzisiaj właśnie będzie film o tym, jak z waszego nowego systemu lub starego systemu audio wycisnąć maksa. Zacznę od punktu pierwszego i tak naprawdę najważniejszego w tym filmie. Kolumnami trzeba troszkę pojeździć, pobawić się, poustawiać i potestować. W tym filmie zamieszczę kilka swoich osobistych doświadczeń i tak naprawdę zaczynamy tutaj od kolumn Chario, które kupiłem kilka lat temu i zaufajcie mi, od momentu, kiedy one pierwszy raz u mnie stanęły i zostały podłączone, do momentu, kiedy uznałem, że one grają naprawdę bardzo dobrze, minęły 2 tygodnie. I to były 2 tygodnie jeżdżenia, przesuwania, odsuwania, dosuwania, dokręcania, odkręcania. 2 tygodnie zabawy i uwierzcie mi, że to, co osiągnąłem dnia pierwszego i po 2 tygodniach, to naprawdę była spokojnie różnica klasy. Może i niektórzy producenci podają, że ich kolumny powinno się rozstawić w idealnym trójkącie, może tak, żeby troszeczkę widzieć jednak wewnętrzne boki kolumn. Ale słuchajcie, to co producent zamieszcza lub to, co jest Wam rekomendowane na forach, wszędzie dosłownie, nijak się ma tak naprawdę do Waszego pomieszczenia. Oczywiście są pewne złote zasady, które zazwyczaj się sprawdzają, aczkolwiek każde pomieszczenie, każda kolumna zagra inaczej. I może się okazać, że kolumna, która powinna tworzyć z Wami idealny trójkąt, gdzie po prostu patrzycie wprost na fronty, u Was się po prostu to nie sprawdzi. I jeżeli kolumnę delikatnie odchylicie do środka, to nagle może się okazać, że dźwięk stanie się dużo lepszy. Ważne jest, aby szukać symetrii w audio. Jeżeli nie jesteście w stanie sobie tego zagwarantować, no to oczywiście nie wyburzycie domu, nie wybudujecie nowego, albo żony nie wygonicie z domu, żeby mieć idealnie, ładnie wszystko ustawione. Aczkolwiek jeżeli macie możliwość, to warto ustawić kolumny symetrycznie. Nie że lewa ma zaraz ścianę, a prawa ma 10 metrów wolnej przestrzeni obok, bo jedna z nich będzie się właśnie dusiła. Idealnym rozwiązaniem jest właśnie, że tak powiem, równy pokój, gdzie na przykład lewa kolumna i prawa kolumna mają od ściany bocznej na przykład załóżmy po 2 metry i że jest to ten sam dystans. Wtedy zagwarantujemy sobie, że ten dźwięk będzie też, brutalnie mówiąc, symetryczny, że scena będzie się bardzo ładnie rozchodzić na obie strony tak samo głęboko.
Dokręcaniem kolumn, czyli po prostu odkręcaniem lub dokręcaniem kolumny względem miejsca odsłuchowego, możecie znacznie wpłynąć przede wszystkim na scenę dźwiękową. Jeżeli dokręcicie kolumny tak, że one tworzą z Wami idealny trójkąt równoboczny, to często będziecie mieli bardzo dokładną scenę, aczkolwiek też będziecie mieli bardzo wąski sweet point, czyli tak zwane miejsce, w którym ten dźwięk jest optymalny. Wyobraźcie sobie, że ja teraz siedzę na kanapie i tak naprawdę w tym momencie jestem na sweet poincie, ale jeżeli przechylę się troszeczkę w tą stronę, to ten dźwięk już się trochę gubi, już wokal nie jest idealnie w środku i tak dalej. Odkręcając te kolumny do zewnątrz, bardzo często uzyskamy taki dźwięk, gdzie sweet spot jest troszkę szerszy, więc na przykład jeżeli lubicie słuchać muzyki z drugą połówką, to takie dokręcenie kolumn w idealnym trójkącie równobocznym często będzie miało taki skutek, że osoba siedząca w środku będzie miała super, a osoba siedząca obok już będzie się zastanawiała, o co z tą sceną chodzi. Zostając jeszcze w temacie kolumn, słuchajcie, bass reflex. Mamy do przodu, do tyłu i do dołu. To są najpopularniejsze rozwiązania. Do przodu oczywiście nie ma tego problemu, bo ta kolumna najmniej będzie oddziaływać na ścianę, na przykład za nami, ale dalej będzie oddziaływać. To nie jest tak, że kupujecie kolumnę z bass reflexem do przodu i w ogóle nic się nie będzie zmieniało, zależnie od tego, ile ją odsuniecie od ściany. Też warto się pobawić. Jeżeli kupujecie kolumnę z bass reflexem do tyłu, to wtedy zdecydowanie warto popróbować różnych ustawień odsunięcia od tylnej ściany, ponieważ może się okazać, że kolumna z bass reflexem do tyłu zbyt dosunięta do ściany będzie powodowała, że bas będzie się najzwyczajniej w świecie wzbudzał. Trzecim rozwiązaniem jest bass reflex do dołu, czyli najmniej popularne. Jeżeli jest to po prostu dziura dmuchająca prosto w dół, bez żadnych tam dyfuzorów i tak dalej, to bardzo ważne jest to, na czym tą kolumnę ustawimy i w jakiej odległości. Wracając do moich prywatnych przygód, Chario Amelia, czyli kolumna z bass reflexem do dołu. Słuchajcie, w zestawie były gumowe nóżki. Postawiłem na panelach, nie za bardzo satysfakcjonowało, aczkolwiek wpadłem na pewien pomysł. A nawet mówiąc dokładniej, na dwa pomysły. Pierw postawiłem te kolumny zamiast na takich gumeczkach gumowych, na dużych kolcach. Te kolce były bodajże takie, czyli znacznie podniosłem kolumnę od podłoża, jednocześnie zmieniając materiał tego, na czym stoją, z gumy na kolce metalowe i dodatkowo postawiłem te kolumny na granitowych podstawkach. I tutaj naturalnie przechodzimy do kolejnego punktu. Ludzie mówią, granitowe podstawki nie, bo psują dźwięk i tak dalej. Słuchajcie, to tak cały czas powtórzyłem. Nie ma świętej prawdy w audio. Tak, granitowe podstawki zazwyczaj mają raczej negatywny wpływ na dźwięk, ale zazwyczaj nie znaczy zawsze. Jeżeli macie kolumny z dolnym bass reflexem, zamontujecie sobie kolce lub gumowe podstawki lub filce, cokolwiek, różnej wysokości, To jeżeli macie do dyspozycji granitowe podstawki, podłóżcie, przetestujcie, zobaczcie. Może się okazać, że to będzie grało po prostu lepiej. Może się okazać, że macie, czy macie dywan, czy macie panele, czy macie parkiet, czy właśnie będą to granitowe podstawki. Bas, refleks dmuchający, w ogóle każda kolumna wręcz, nie musi to nawet być bas refleks do dołu. Postawiona na innym rodzaju materiału na dole również zagra w inny sposób. Pozostańmy jeszcze na chwilkę przy temacie podstawek wszelkiej maści. Kolejne prywatne doświadczenie, gramofon. Z gramofonem mam jeszcze kilka tipów, aczkolwiek słuchajcie, ja mam problem, lubię mieć taki problem, ale mam kota, który od czasu do czasu dostaje po prostu fufu, coś mu się odkleja i po prostu biega, tak? Biega w kółko, a to jest kawał kota, to jest duży Brytyjczyk. I jak miałem gramofon po prostu postawiony na szafce RTV i on koło niego przebiegał, a akurat odtwarzałem płytę, to potrafiła mi wręcz wkładka podskoczyć. Zacząłem kombinować i co zrobiłem? Kupiłem za 100 zł dechę z litego dębu, taką grubą, i postawiłem tą dechę na kolcach, czyli kolce, decha i na to gramofon. I kot przebiegł następnego dnia tak samo z tak samym dużym impetem przed gramofonem i nic się nie stało. Więc jakby nie patrzeć, jest to wpływ na dźwięk, ponieważ czy to będzie kot przechodził, czy człowiek, czy sąsiad z góry po prostu stwierdzi, że zrobi sobie kurs salsy w mieszkaniu. Każdy rodzaj wibracji może być w jakiś sposób odseparowany i pozbawiony. My nie chcemy wibracji w audio, więc jeżeli używacie gramofonu, warto zainwestować często w taką właśnie zwykłą, najzwyklejszą z litego drewna, byle ciężką i stabilną podstawkę, co potrafi naprawdę zredukować wibracje, które są przenoszone na płytę, których po prostu nie chcemy. Skoro o gramofonie mowa, kolejna ważna rzecz, nie stawiajcie gramofonu zaraz obok dużego głośnika, a broń Boże nie na wzmacniaczu. Gramofon to jest bardzo precyzyjne urządzenie, które jest skonfigurowane i stworzone tak, żeby przenosił jak najmniej wibracji. Wzmacniacz wibruje, głośnik wibruje. Nie chcemy tego w gramofonie. A zatem jeżeli naprawdę chcecie mieć gramofon w swoim systemie, to sorry, on musi stać sam, nie na czymś, tylko ładnie jakoś na półeczce i najlepiej nie za blisko głośnika, który jakby nie patrzeć powoduje, że powietrze wokół niego wibruje. Wracamy jeszcze na chwilę do kolumn. Tutaj dwa szybkie tematy. Pierwszy, nie stawiajcie nic na kolumnach. Jeżeli żona się uprze, że jest smutno i ma na kolumnie stać kwiatek, ma nie stać kwiatek. Żadnych kwiatków na kolumnach. Na kolumnach nic nie stawiamy i wtedy uzyskamy najlepszy dźwięk. Druga rzecz jest tak naprawdę oczywista, ale dalej nie wszyscy o tym pamiętają. Kolumna stojąca oczywiście poza równaniem, aczkolwiek kolumna podstawkowa, monitory, ich miejsce jest na standach. Nie na półce, nie na szafce, na standach. Zaufajcie mi, że nieważne jak dobrą macie szafkę RTV, kolumna stojąca na standzie zagra lepiej niż na tej szafce. Te wibracje od tej kolumny wpływają na elektronikę we wzmacniaczu, CD-ku, gramofonie, wszystko to po prostu nie działa. Jeżeli macie kolumny podstawkowe i nie używacie jeszcze standów, to czas najwyższy w takie zainwestować.
Teraz przechodzimy na chwilę do tematu przewodów i tutaj najważniejsza kwestia, warto mieć porządek. Nie będziemy się w tym filmie zagłębiać w te kwestie właśnie przewodów, aczkolwiek niektóre tańsze przewody mogą mieć problem z ekranowaniem. I jeżeli połączycie sprzęty, że te wszystkie kable na siebie nachodzą i powodują, że jest to taki po prostu wielki chaos, to może to negatywnie wpłynąć na dźwięk. Jeżeli już raz podłączacie system, to podłączcie to tak, żeby te przewody się nie krzyżowały, niech tam będzie porządek, zapewni Wam to najlepszą jakość dźwięku. Czy to faktycznie będzie efekt, czy nie, czy Wasze kable są na tyle dobre, że ten ekran spowoduje, że to się nie będzie kłóciło, to jest nieistotne, podłączacie system raz, podłączcie go po prostu dobrze. Jeszcze dwa szybkie tematy, jeżeli chodzi o przewody. Pierwsze, nie kupujcie najtańszych przewodów. Nie chcę tutaj uzdrawiać świata, każdy ma swój własny pogląd, aczkolwiek no nie za 5 zł z metra. Kupcie przewód porządny. Jeżeli nie chcecie inwestować w przewody audio, jeżeli w to nie wierzycie, jeżeli nie słyszycie różnicy, nie ma problemu, no ale nie te najtańsze, nie te za 3-5 zł. Zainwestujcie stówę, dwie stówy, to jest dobra flaszka i miejcie przewody porządne, które nie, jeżeli nie wpływają na jakość dźwięku, w porządku, ale przynajmniej tego dźwięku nie zepsują. A i jeszcze bonus tip przewodowy. Niektórzy producenci podają tak zwaną kierunkowość przewodu. I teraz ponownie, nie będę się zagłębiać w temat, aczkolwiek nic nie kosztuje, aby według tego kierunku podłączyć. Skoro producent podaje kierunek przewodu, to czy w to wierzycie, czy nie, czy to ma uzasadnienie w fizyce, czy nie. Skoro jest ten kierunek, to podłączcie zgodnie z nim. Nie ma sensu robić na złość i podłączać w drugą stronę. Jest kierunek, podłączcie według kierunku i po prostu nigdy na to więcej nie patrzcie. Teraz poruszymy chwilkę temat akustyki. Słuchajcie, nie każdy może sobie pozwolić lub nie każdy po prostu chce robić akustykę w swoim pomieszczeniu. I tutaj też bez obaw naprawdę nie trzeba dzwonić do akustyka, żeby poprawić jakość dźwięku w waszym pomieszczeniu odsłuchowym. Nie będę się tutaj bardzo zagłębiał w szczegóły, ale słuchajcie, da się to zrobić praktycznie bezkosztowo. Duży kwiatek w rogu pomieszczenia, dywan między nami a systemem audio, regał z książkami, obraz, szafka. To wszystko wpływa na jakość dźwięku. Im bardziej puste pomieszczenie, tym zazwyczaj dźwięk będzie po prostu gorszy. A zatem paradoksalnie te pomieszczenia, które często są zagracone, grają po prostu dobrze, bo tam jest dużo rzeczy i nie ma pustych ścian, gdzie fale się po prostu odbijają jak chcą. Kolejna anegdotka z prawdziwego życia. Miałem kiedyś klienta, on będzie wiedział, że o niego chodzi, jeżeli ogląda ten film, gdzie bardzo często słuchaliśmy u niego muzyki wieczorem, on miał bardzo dobry system audio. I czekaliśmy codziennie, aż jego pies pójdzie spać. Dlaczego? Jego pies miał takie bardzo duże posłanie, a żona nie pozwalała położyć dywanu między miejscem odsłuchowym a systemem audio. A zatem czekaliśmy, aż pies pójdzie spać i jak tylko poszedł spać, to po cichutku, delikatnie, żeby psa nie obudzić, przesuwaliśmy ten kojec między nas a system audio. Nie uwierzylibyście, jak bardzo pozytywnie wpływało to na dźwięk.
Jeżeli chcecie, żeby wasz pokój odsłuchowy, zwłaszcza jeżeli macie dedykowany pokój odsłuchowy, grał świetnie, a nie chcecie dzwonić po akustyka, to po prostu ustawiajcie tam dużo rzeczy, najlepiej o takim nieregularnym kształcie, nie ze szkła, nie z marmuru, tylko takie właśnie bardziej miękkie materiały i uwierzcie mi, że dźwięk będzie lepszy. Słuchając muzyki na kolumnach głośnikowych warto też się pobawić kwestią maskownicy. Warto maskownicę zdjąć, założyć, posłuchać. Niektóre kolumny grają lepiej z maskownicą, niektóre bez. Jak to będzie u Was, musicie po prostu sami sprawdzić, a to jest bardzo proste. Mówiłem już o jeżdżeniu kolumną, warto też pojeździć kanapą, jeżeli macie taką możliwość. Jeżeli Wasz salon jest tak stworzony, tak wykreowany, że kanapa jest tuż przy ścianie, praktycznie tak jak ja teraz siedzę, ale macie możliwość troszkę ją od tej ściany odsunąć, to zróbcie to, bo zazwyczaj pozytywnie wpływa to na jakość dźwięku. Jeżeli nie możecie, oczywiście, no niektórych rzeczy nie przeskoczymy. Też wszyscy jesteśmy ludźmi i w mieszkaniu się przede wszystkim żyje, a nie słucha muzyki. Jednak życie jest ważniejsze niż audio, tak? Ale jeżeli macie taką możliwość, jeżeli nic Wam w tym nie przeszkadza, to też pojeździcie tą kanapą przód, tył, przód, tył, to też Wam pomoże znaleźć ten tak zwany sweet spot. Jest jeszcze jedna kwestia, na którą warto zwrócić uwagę, ale ona jest software'owa, a nie hardware'owa. Czyli słuchajcie, jeżeli odtwarzacie muzykę z sieci, na przykład z Tidala czy ze Spotify'a, obojętnie, to warto wejść w ustawienia tej aplikacji i upewnić się, że macie ustawioną najwyższą jakość dźwięku. Każda aplikacja streamingowa ma oddzielną jakość zarówno dla pobieranych danych jakby od operatora, jak i od Wi-Fi. Warto na obu tych ustawieniach ustawić wartość maksymalną, jaką możecie, wtedy się upewniacie, że odtwarzając muzykę na przykład z Tidala oferuje Wam po prostu najwyższą jakość. I to by było wszystko na dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Mam nadzieję, że kilka tych porad może Wam się przyda. Dajcie znać, czy ten film Wam pomógł. Spróbujcie zrobić kilka z tych podpunktów, o których Wam powiedziałem i dajcie znać, jakie są rezultaty. Mam nadzieję, że ten film pomoże wielu osobom, które na przykład mają właśnie system audio w domu i zaczynają troszkę panikować, bo nie gra to tak, jak oni by chcieli. To są takie porady, które nie kosztują nic albo kosztują dosłownie kilka złotych, jak w przypadku innych kolców, czy innych nóżek, czy podstawek filcowych lub deski, no to to jest stuwa, no to też nie są duże pieniądze, tak? Popróbujcie, pobawcie się, audio jest fajną zajawką, warto się nią bawić i naprawdę systemu stereo da się uzyskać multum różnych dźwięków, różnego rodzaju dźwięku, nie wydając złotówki, tylko po prostu suwając kolumnami, kanapą, stawiając kwiatka, czy kojec z psem, cokolwiek. Najważniejsze, żeby się tym wszystkim bawić i próbować. A więc jeszcze raz dziękuję serdecznie za oglądanie tego filmu, zapraszam do sekcji komentarza na dole, a my się widzimy w kolejnym filmie. Na razie.